Zapobieganie polaryzacji ze względu na płeć, zwłaszcza wśród młodych pokoleń.
Mówiliśmy już o polityce i o tym, kto na kogo głosuje. Wiemy, że znacznie więcej mężczyzn niż kobiet głosuje na Konfederację. Jednocześnie ta polaryzacja jest mocno asymetryczna, bo ostatnio okazało się, że więcej mężczyzn zagłosowało na Konfederację niż na Lewicę. Więcej kobiet zagłosowało, tak?
Tak.
Więcej kobiet zagłosowało na Konfederację niż na Lewicę, więc po prostu raczej problemem takim, czy to, co się uważa za problem społeczny czy polityczny, to jest rosnąca grupa ludzi po prostu, którzy głosują na partię, która w nomenklaturze naukowej uważana jest za skrajnie prawicową czy radykalnie prawicową, gdzie głównym problemem jest jej nie tyle sama antyestablishmentowość, co potencjalne odrzucenie zasad państwa prawa, tak, i zasad demokracji.
Mhm.
Oczywiście na razie to są hipotezy oparte na tym, co ci liderzy mówią, bo nie wiemy, jakby się zachowali, gdyby doszli do władzy. Natomiast my chcemy poza tą polityką zajmować się bardziej nastawieniem kobiet do mężczyzn i mężczyzn do kobiet, zwłaszcza młodych, dlatego że starsze osoby już mają jakieś ugruntowane poglądy, często po prostu mają swoje doświadczenie.
Mm.
Jeśli ktoś ma szczęśliwą rodzinę, to nie będziemy mu mówić, że ma zmienić nastawienie właśnie do kobiet ogółem, czy do swojej małżonki. Często też ludzie, którzy są w szczęśliwych związkach, po prostu no nie mają takiej polaryzacji poglądów, tak, między kobietą a mężczyzną, bo oni mają wspólny interes jako gospodarstwo domowe.
To jest jedna z najważniejszych chyba rad przy podejmowaniu decyzji o swoim partnerze i partnerce, czyli żeby mieć w miarę wspólne wartości, nie?
Tak, i ludzie zazwyczaj tak się dobierają w pary, a potem jak już się dobiorą w miarę blisko pod względem wartości, to jeszcze pogłębiają to zbliżenie, powiedzmy, właśnie dlatego, że mają wspólny interes, tak?
Mhm, mhm.
Czyli ich na przykład nie do końca dotyczy luka płacowa, no bo jednak na przykład kobiecie zależy na tym, żeby mąż zarabiał jeszcze więcej, tak? Z drugiej strony mężowi też często zależy na tym, żeby kobieta zarabiała więcej, ale być może wspólnie im zależy na tym, żeby kobieta miała stabilną pracę, tak? Czyli mężczyzna może zaryzykować bardziej wtedy, dzięki czemu być może zarabia więcej, być może rzadziej jest w domu, bo ona ma właśnie stabilne godziny pracy i zajmuje się dziećmi i tak dalej.
Mhm.
W każdym razie nie mówię, która opcja jest lepsza, natomiast dogadują się ze sobą i optymalizują wspólną strategię i nazwijmy to ekonomiczną, finansową i polityczną.
Mhm.
No nie wiem, nie przychodzi mi na myśl żadna para w okolicy, która by, znaczy w moim otoczeniu, która by miała różne poglądy polityczne, tak? To znaczy, no właśnie, to jest trudne do utrzymania, tak?
No to nie miałoby sensu, jakby.
Natomiast wśród młodych ludzi, zwłaszcza, że teraz bardzo, czy dosyć późno, znacznie później niż kiedyś, zawieramy związki małżeńskie, czy wchodzimy w stabilne, powiedzmy takie uważane za ostateczne związki, to mamy bardzo długi okres, kiedy jesteśmy właściwie sami, mamy takie indywidualistyczne podejście do świata.
Mhm.
Próbujemy znaleźć partnera, partnerkę, z jednym nie wychodzi, z drugą nie wychodzi i tak dalej. No i być może wtedy właśnie na tle tych kontaktów, spotkań, do tego pod wpływem internetu, różnych materiałów, które tam można znaleźć na temat właśnie płci przeciwnej, możemy wyrobić sobie po prostu jakieś negatywne nastawienie, tak? I bardziej niż, oczywiście my nie jesteśmy partyjni i nie kibicujemy żadnej konkretnej partii. Mamy osoby, które popierają różne partie i głosują również na Konfederację i na Lewicę, i na Konfederację, i na Trzecią Drogę, i Koalicję Obywatelską, i pewnie PiS. W każdym razie jesteśmy jako stowarzyszenie różnorodni i bardziej nas interesuje właśnie to nastawienie kobiet do mężczyzn i mężczyzn do kobiet niż konkretne poglądy polityczne.
Tak, czyli tak jak mówiłem wcześniej, wkurzacie wszystkich. Od prawa do lewa.
Wkurzamy wszystkich rzeczywiście, dlatego że no prawicowców, czy powiedzmy takiego stereotypowego, niegłosującego mężczyznę oburzonego na scenę polityczną, albo właśnie mężczyznę, młodego mężczyznę głosującego na Konfederację, możemy wkurzać dlatego, że jesteśmy równościowcami, to znaczy jesteśmy przywiązani do równości płci jako wartości i widzimy właśnie ten przyszły świat, w którym niekoniecznie wszędzie jest po 50%, ale każdy może realizować się w taki sposób, jak chce.
Mhm. Mhm.
A z kolei drugą stronę wkurzamy dlatego, że, czyli typową wyborczynię lewicy, czy akademiczkę, feministkę, badaczkę gender, wkurzamy tym, że nie używamy całego tego języka, którym się ta strona posługuje, tak? Czyli nie mówimy o patriarchacie, toksycznej męskości i tak dalej.
No.
W związku z tym wydaje się, że mają taką percepcję, że jesteśmy potencjalnie niebezpieczni, że albo się nie znamy, tak, bo nie akceptujemy tego stanowiska naukowego gender studies.
Tak, tak.
I to znaczy nie chodzi o to, że rzeczywiście nie akceptujemy, bo jednak czerpiemy w części przynajmniej i z pojęć, i z idei, ze względu na to, że część tego nurtu jednak jest prorównościowa, to znaczy rzeczywiście zajmuje się i mężczyznami, i kobietami.
Mhm.
Natomiast nie uważamy, że wszystkie te sformułowania, wszystkie te teorie są słuszne, a zwłaszcza, że wszystkie są politycznie skuteczne, powiedzmy tak, w osiąganiu naszych celów, takich jak no właśnie wspieranie mężczyzn w dążeniu do równości płci od tej drugiej strony, której zazwyczaj strona feministyczna nie zauważa.
No to prawda. No, macie przed sobą bardzo trudne zadanie, bo zapobieganie polaryzacji, będąc jednocześnie stowarzyszeniem na rzecz mężczyzn, nie? Czyli już sama nazwa tutaj wzbudza kontrowersję, że ale jak to dlaczego się nie zajmujecie jeszcze kobietami? Czemu w nazwie nie ma kobiet? Gdzie jest miejsce na kobiety? A potem się odezwą właśnie ci z prawa i powiedzą, że jesteście za mało jakby, nie wiem, konserwatywni, albo że za dużo mówicie o czułości, że nie można o tym mówić, albo że zapraszacie gejów gdzieś, <laughs> no jakby tych
Tak, to akurat był duży wstrząs, powiedzmy, na naszym Twitterze, kiedy wiele osób oburzyło się, że zapraszamy ruchy, tak, grupę performatywną Chłopaki, która ostatecznie nie przyjechała z przyczyn, powiedzmy, bardziej osobistych czy losowych.
grupę performatywną chłopaki.
Ale był też Instytut Przeciwdziałania Wykluczeniom wspominany, gdzie też ich mają, powiedzmy, jakieś związki właśnie z feminizmem, z teorią queer i tak dalej.
Mhm. Mhm. Znaczy bardzo duże, bo jak się wejdzie na ich profile na Instagramie, to tam jakby nie ma żadnych złudzeń.
Tak, no powiedzmy osobiste.
Wchodzisz i widzisz,
Znaczy Instytut Przeciwdziałania Wykluczeniom chyba nie, tak? Ale no nie wiem, w każdym razie nie śledzę, okej.
no nawet tak na świeżo ma.
No w każdym razie uważam, że to jest wartościowy głos, tylko że to nie powinien być jedyny głos.
Tak. Tak.
I z drugiej strony byli mężczyźni Świętego Józefa, którzy z kolei nie są przywiązani do idei równości, tak?
Na przykład.
Ale z drugiej strony nie są też mizoginami, tak? To nie są faceci, którzy uczą się, jak nie płacić alimentów i bić kobiety, tylko jak zbudować harmonię z Bogiem, z tradycją i jak zbudować tradycyjną rodzinę, która też wielu kobietom po prostu odpowiada.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że różne głosy na kongresie wybrzmiały i to była wartość kongresu i to jest też wartość stowarzyszenia, że mamy właśnie bardzo różnych mężczyzn. U nas właśnie też niektórzy chcieliby, żebyśmy więcej mówili o na przykład męskich kręgach, o czułości, o emocjach. Z drugiej strony inni by chcieli, żebyśmy bardziej asertywnie zaakcentowali jakieś ojcowskie postulaty czy postulaty jakichś konkretnych przepisów, albo właśnie żebyśmy byli bardziej powiedzmy tradycyjnie męscy, tak, i bardziej tacy esencjonalistyczni w tym, jak sobie wyobrażamy takiego prawdziwego mężczyznę.
Mhm. Tak. Ja myślę, że i tak wszyscy będą wiecznie niezadowoleni, w sensie i ci po lewej, i ci po prawej. Oni zawsze będą niezadowoleni, ale wydaje mi się, że chyba rzeczywiście macie szansę na to, żeby robiąc to, co robicie i <laughs> uważając niestety na każde słowo i każdy post i każdy gest, to macie szansę na to, żeby właśnie zmniejszać tą polaryzację. No bo jeżeli ci prawi i ci lewi będą widzieli siebie nawzajem w tym konflikcie, to będą widzieli, że tak, napieprzamy na nich, ale tamci też napieprzają, czyli o, może jednak to nie jest tak, że oni są po ich stronie i ci drudzy będą mówić to samo, więc może jest w tym szaleństwie szansa na to, że będzie się to jakoś wyrównywać.
Tak, i mówiłeś też o tym, że nie ma w naszej nazwie kobiet i rzeczywiście w naszych celach, powiedzmy, też nie jest działanie bezpośrednio na rzecz kobiet, chociaż uważamy, że wielu kobietom opłaci się to, co robimy, czyli na przykład jeśli nie będą wdowiały, to już jest jakiś zysk, jeśli będą miały dziadków, będą miały potencjalnych partnerów, którzy będą lepiej wykształceni, przygotowani do życia pod różnymi, w różnych aspektach, czyli będą dbać o zdrowie, będą wiedzieli więcej o zdrowiu seksualnym na przykład, tak, o własnych emocjach i tak dalej.
No, otóż to, otóż to. Tak. Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Ale i mamy kobiety w naszym stowarzyszeniu i są kobiety, które nam kibicują i jak opowiadam o tym, co robię, czym się zajmuję, to często wsparcie znajduję u matek synów, dlatego że one wiedzą z jednej strony, jak były ograniczone przez swoją płeć jako matki, na przykład właśnie w karierze, a z drugiej strony patrzą na tych swoich synów i się okazuje, że oni są jednak zupełnie inni. Tak? I w tej szkole nie są tacy grzeczni, się nie uczą i nie wiem, mają jakieś inne potrzeby, inne zainteresowania, albo właśnie nie czytają.
Mhm.
I dla nich to jest trochę czasami niezrozumiałe, jak to się dzieje, że ci chłopcy są tacy zupełnie inni albo mają jakieś inne problemy, a jednocześnie bardzo im kibicują, tak? Bardzo im zależy na tym, żeby jednak mieli właśnie jak najlepsze osiągnięcia w szkole, jak najlepsze później zawody i tak dalej. Więc no, też się chętnie dowiadują tego, z jakimi problemami w takiej skali makro, o jakiej często mówimy, chłopcy i mężczyźni się borykają.
Nie, ja bym bardzo chciał, żeby to właśnie <laughs> dobrze wybrzmiało, że działanie stowarzyszenia, mimo że z nazwy jest dla chłopców i mężczyzn, właśnie jest tym, czego kobiety powinny pragnąć najbardziej, bo im będziemy mieli zdrowszych, lepszych mężczyzn, którzy będą wiedzieli, jak o siebie zadbać, to będzie im łatwiej zadbać o swoje żony, o swoje córki, o swoje dzieci, o wszystkich. Po prostu to jest ogólnodostępnie dobry pomysł.